Potrzebować dziś będziemy miski, soli, cukru, mąki, wody oraz drożdży. Robić będziemy pizzę, aczkolwiek nazywane to jest w różne sposoby. Pizza, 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 jak chcecie. Drożdże wyjmujemy, rozpakowujemy i drobniej no ten robimy. Potem sypiemy troszkę soli do łyżeczki, tak widzicie, pół duże, nie, pół, jedna trzecia dużej łyżki. I to wsypujemy do drożdży. Można wsypać wszystko, można tak sobie podtegować, jak ja to zrobiłem. Potem robimy mniej więcej podobną ilość z cukrem, też wsypujemy. Wszystko to zalewamy, pół szklanki wody, pół szklanką wody, nie wiem jak to się odmienia, ale wiecie o co chodzi. Mieszamy. Teraz należy wszystko mieszać tak długo, aż będzie jedna konsystencja, taka, taka ciastowata oczywiście. W międzyczasie dodajemy mąki co jakiś czas, aż wyjdzie nam takie oto ciasto. To ciasto, jak widzimy, aż rośnie w oczach. Patrzcie, jak ono powoli się wzrasta. Powoli jest coraz większe i wypełnia już cały obiektyw. A nie, to przybliżałem kamerę, nieważne. E, tak czy siak, to ciasto należy po chwili przykryć ściereczką. Przykrywamy ściereczką i zostawiamy na piętnaście minut, ażeby rosło.
Jak zwykle ja robię, a kobieta się patrzy. To jest normalnie bezczelność. Emilio, wybierz, co już chcesz z lodówki. Rozumiem, paprykę, kukurydzę, tak, brokuły. Tak sobie życzysz?
I teraz zrobimy nasz podkład do pizzy, znaczy sos, wiecie o co chodzi, a więc y, przecier pomidorowy, sól, pieprz i czosnek. Do tego może być trochę parmezanu i nie zapomnijcie oczywiście o oleju, żeby ten, ten nasz sos do podkładu nie był za drobny, znaczy za gęsty. Haha. Teraz wszystko mieszamy. Jak wiemy, skille mieszania są bardzo skomplikowane, wymaga to koordynacji palce, ręka. Teraz obserwujemy nasze ciasto. To, to są składniki, które wybraliśmy, jak widać bazylia, boczek i szynka, cebula, której pokazałem już poradnik jak kroić cebulę, no i ser starty oczywiście na paseczki, który też już pokazywałem jak, jak go zetrzeć. Na blat dajemy troszkę mąki. Nie ma tu oczywiście wspomnianej papryki i kukurydzy, ponieważ Emila nie lubi tu, ale wiecie, nic wam nie mówiłem. Tak więc smarujemy blat mąką, ażeby nasze ciasto się nie kleiło, co zaraz wam pokażę. Tu wyjmujemy ciasto. Powolutku oczywiście jak najwięcej ciasta próbujemy wyjąć. Jeśli coś nam się przyklei do palców, no to wiadomo, to nie, nie ma problemu żadnego, wszystko staramy się tu jeszcze wydrapać, jak jakieś grudki zostały czy coś. I teraz wszystko tutaj w mące obtaczamy, macamy w ogóle, wiecie jak to jest, pomacać wszystko trzeba tak dokładnie wygnieść. Możecie poćwiczyć wygniatanie, szczególnie facetom taka lekcja się przyda. Potem już ciasto znowu na piętnaście minut było odłożone, teraz znowu je wyjmujemy. I znowu trzeba je trochę pougniatać, ale tym razem już będziemy robić pizzę. Wtedy trzeba było jeszcze tak troszkę, wiecie, obtoczyć w mące, żeby jeszcze troszkę wyrosło, drugie piętnaście minut. Tak więc łącznie rosło pół godziny. Teraz jak widać jest już e, wyciągnięte. Mamy wałeczek taki piękny, normalnie masz, masz pan wała, można by tak powiedzieć. Piękny żart. Wał, wała obsmarowujemy mąką, ażeby się pizza, czy raczej nasze ciasto do pizzy nie przykleiło do wała.
No i tutaj rozrabiamy. Trzeba powałkować. Wiecie, jaki jest kształt pizzy, więc wiecie, jaką formę chcecie, żeby wasze ciasto przybrało. Oczywiście rozmiar tego ciasta musicie dostosować do tego, jak, jak, jaki macie, jaką macie blachę w piekarniku. Ja tu odkroiłem, no bo tyle było mi niepotrzebne. W ogóle z tego ciasta, co tu widzicie, chyba starczyło mi na trzy pizze, jeśli dobrze pamiętam. Tak więc ilość całkiem zacna, starczy dla półtorej rodziny. Chyba że te pizze macie jakieś mniejsze, albo macie rodzinę mniejszą, albo większą. No to cóż. No i teraz co jakiś czas zbieramy troszkę mąki, jeśli widzimy, że nam się wałeczek klei, a jak się nie klei, no to jest bardzo zacnie i należy wtedy rozsmarowywać, rozdrabniać i w ogóle, znaczy rozdrabniać, nie, nie rozdrabniamy, ale wałkujemy tak, żeby było splaszczone. Oczywiście jeśli chcemy pizzę kwadratową, trójkątną czy inną, no to musimy kombinować. Ja poszedłem w standardowy rozmiar kółeczka. O, oto moja blacha. <laughs> Ha, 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 uśmiech wariata. I sobie nakładamy tak delikatnie. Nie będę tutaj podrzucał, tutaj to nie jest ten rodzaj ciasta, który można by podrzucać, ja bym je rozpierdzielił, to by było smutne. Tutaj o, bardzo zacny sposób, który wam prezentuję. Możecie oglądać, znaczy oglądać, możecie wałkować tak już, no tak czy siak. Nie pamiętam, kto mi tu przeszkadzał. Hm. Tak czy siak, jak widać, dostosowaliśmy ciasto rozmiarem do naszego, do naszej blachy. Teraz już jest wszystko bardzo zacnie, troszkę palcami ponaciągamy, jeśli gdzieś tam jest jakaś dziura za duża, której nie powinno być. I za chwilę będziemy dawać składniki. Składniki oczywiście takie, jakie chcemy i żeby było jak najwięcej, jak najbardziej pysznie i smakowicie. Ale pamiętajcie, nie może być zbyt zdrowo, no bo kto to widział zdrową pizzę? Yy, no nie damy niestety, kurczę, papryki, kukurydzy, ale wiecie, Emilka i te sprawy. Nie no, żartuję, ja nie jestem takim fanem. Tak czy siak, otrzepujemy rączki, teraz użyjemy naszego podkładu i będzie, znaczy podkładu, tak jak kobiety podkłady do twarzy, my mamy w ten sam sposób rozsmarować podkład na pizzy, tak więc kobiety nie powinny mieć z tym problemu, ponieważ podkład do twarzy mają opanowany, więc podkład do pizzy, pi, pizzy powinien iść równie genialnie. Rozsmarujemy równomiernie po całej powierzchni, nie może być ominięty skrawek. Yy, Tutaj mógłbym zaznaczyć, że niektórzy zawijają jeszcze krawędzie pizzy, żeby na przykład podkład się nie wylewał, albo po prostu żeby były takie brzegi. Ja tego nie robię, bo po diabła i tak całą pizzę zjemy. No i teraz dajemy nasze składniki. Ja na dno daję, znaczy na dno, oczywiście w pierwszą warstwę można powiedzieć daję szyneczkę i boczeszek, boczek, czyli te takie, wiecie, tłuste kawałeczki, piękne, smaczne i niezdrowe. To wszystko trzeba rozsypać w miarę równomiernie, ale też tam nie, nie pindolmy się z tym wszystkim, żeby to nie było jakieś takie och i ach. No i co, co tu dalej? Jak rozłożymy? Tak, pięknie. Potem cebula, więc będziemy... Pamiętajcie, że cebula pieczona często wzmaga nasze gazy, więc jeśli chcecie zasmrodzić kogoś, dajcie tej cebuli jak najwięcej. Im więcej upieczonej cebuli, tym bardziej będziecie smrodzić po zjedzeniu pizzy. To jest genialny sposób, jeśli kogoś chcecie wygonić z pokoju.
Albo po prostu jak lubicie cebulę, no cóż. <laughs> Teraz dajemy ser. Zapytacie, dlaczego nie bazylia? No bo bazylia jest taka po części jako przyprawa, zioło jeszcze, więc bazylię daje się na ser, a żeby te jej właściwości ziołowe, smaczek i w ogóle, i w ogóle rozniósł się po naszej pizzy podczas pieczenia. No, ale teraz dajemy serek, też go staramy się w miarę równomiernie. Staramy się też nie dawać sera zbyt blisko krawędzi, ponieważ pamiętajcie, że gdy on się rozpuści, będzie wyciekać i będzie to wyglądało jak rozprasowane jakieś, nie wiem, flaczki czy coś i to będzie w ogóle takie brzydkie, więc staramy się nie dawać za blisko krawędzi, bo wypłynie. No i na koniec naszą bazylię możemy poukładać to w jakiś fikuśny sposób, żeby wyglądało ładnie i wypas. Ja po prostu ją pociachałem na takie grube kawałki, a potem wsadziłem w ser. Tu częściowo pod ser daję, częściowo na ser. Tak wiecie, pół, pół listka pod serem, pół listki, listka na serze i wszystko jest bardzo zacnie. To zaraz przesiąknie super zapachem. I ja już za momencik pokażę wam, jak to się pakuje do piekarnika i jak wygląda po zrobieniu. No. No właśnie, pytanie wielkie, dwieście stopni czy dwieście dwadzieścia? Gusta są różne, ja preferuję jednak dwieście stopni, bo co za dużo to niezdrowo, oraz dwadzieścia minut. Jeśli będzie za krótko na tej temperaturze, zawsze można ustawić na dłużej. No i tak, teraz oto wstawiamy pizzę i będzie się ona piekła przez całe dwadzieścia minut. Ja na zakończenie tego filmiku chciałbym jeszcze powiedzieć parę słów. Po pierwsze, przepraszam, że ten filmik jest dopiero teraz, a nie jakieś pięćdziesiąt widzów temu, ponieważ miał być na dziewięćset. Znając życie, zanim go wrzucę, będzie już dziewięćset pięćdziesiąt, ale wiecie, ostatnio u mnie był, bywało różnie, a i YouTube wariował. Yy, I po drugie, coś chciałem jeszcze powiedzieć, ale zapomniałem co, tak więc tak czy siak, mam nadzieję, że pizza wam smakowała i że następny filmik wrzucę już bardziej terminowo. Zachęcam do wypróbowania mojego przepisu. A tak oto właśnie wygląda pizza na koniec. Tu jest nasza cebula, szyneczka, to jest bazylia. Wygląda troszkę zgnile, ale wierzcie, to jest ta sama bazylia, świeżutka prosto z krzaczka. Takim oto okrąglutkim nożykiem ciachamy sobie pizzę na połówki dwie, większą i mniejszą. Chociaż wiemy, że w matematyce większych i mniejszych połówek nie ma, ale w kuchni są. Kciuk w górę i okrągły nożyk na koniec.